Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jak poradzić sobie z rozstaniem? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. As buław. Co wychodzi naprzeciw? Sześć mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka buław. Przepraszam. Trójka monet. Dołożę kartę. Arcykapłan. Dołożę kartę. Mag. Dołożę kartę. Królowa kielichów odwrócona. Na spodzie talii jest karta dziewiątka buław. I to może być tło czytania. To jest wróg, ofiara. Sedno, as buław. Komunikacja, działanie. To są dobre wibracje, dobry nastrój. To jest również gotowość do wielu poświęceń w imieniu miłości. As buław pokazuje osobę, która dobrze rokuje na przyszłość. Nie jesteśmy krytyczni dla strony przeciwnej. Uśmiechnął się do nas los. Nie zwracamy uwagi na kłopoty dnia codziennego. To też jest zajście w ciążę, poczęcie dziecka. Duża aktywność między parą, duża namiętność. Spotkaliśmy kandydata z dużym potencjałem. As buław obiecuje dziewczynom, oprócz przygody seksualnej, udane małżeństwo, związek na dłuższą metę. As buław pokazuje osobę o zdolnościach przywódczych, autorytet, lider, osoba, która skupia wokół siebie dużo ludzi. To jest duża aktywność i działania w kierunku ulepszenia swojego życia uczuciowego. To też jest romans. Co wychodzi naprzeciw? Sześć mieczy. To jest strach przed samotnością. Wchodzimy w związek, bo czujemy się samotni i lgniemy do tej osoby. To jest ciężkie uczucie, które graniczy z przepaścią. To też jest rozstanie. Jeden z partnerów nie chce odejść, ale sam związek przynosi ból i rozczarowanie. Romans przypomina męczennika i ofiarę. To też jest zatrzymanie się w przeszłości. Komunikujemy się z osobą, która jest nam nieprzychylna. Relacja się nie rozwija.
Wynik, odpowiedź, rada, trójka monet, arcykapłan, mag i królowa kielichów odwrócona. Często słyszę od kobiet, że on mówił, że on mnie kochał, a teraz jestem dla niego niczym, nikim. Jestem obojętna. Prawda jest taka, że można mówić, można słuchać, ale nie usłyszeć. I również warto jest widzieć. Często tworzymy związek, bo mamy ból w sercu. Dużo ważnych spraw ignorujemy, ale też nie chcemy być samotni. Jedna strona stara się, dźwiga związek, a druga strona odpuściła. Zastanów się, dlaczego masz taki pociąg do takiej osoby? Dlaczego przyciągasz takie osoby, które nie potrafią kochać, które są toksyczne i chuj wie, kto to jest. Powodem takiej patologicznej sytuacji jest twój brak rozwoju. Zabrakło samorozwoju. Para zawsze powinna się rozwijać dla swojego bezpieczeństwa. Jeżeli będziesz się rozwijać, to poznasz siebie. Poznając siebie, mamy świadomość swojego wyboru. Zapraszam do kontaktu. Popracujemy nad Twoją świadomością. Bo kiedy nie rozwijamy się, to akceptujemy toksyczne sytuacje, toksycznych partnerów. Jeżeli ktoś chce odejść, to osoba odchodząca powinna chwileczkę poczekać, aż dojdziesz do drzwi, aby jej otworzyć i przytrzymać drzwi, aby miała komfortowe wyjście z domu. I proszę nie żałować rozstania, bo to wszystko miało jakiś cel. Wyciągnij wnioski. Naucz się tej trudnej lekcji i idź dalej. Nie czekaj. Nie trzymaj się przeszłości. Nie analizuj. Nie wpędzaj się w poczucie winy. Oglądaj moje filmy, ponieważ ja szybko potrafię wyleczyć, postawić człowieka na ziemię.
Jeżeli odszedł do innej, to zastanów się, czy go straciłaś, czy odkryłaś siebie i kim tak naprawdę jesteś. Zraniona dziewczyna wybacza, a zraniona kobieta odejdzie i wybaczy. Jeżeli wybaczyłaś, to dalej jesteś dziewczyną. A zapewne chcesz, aby traktowano cię jako kobietę. Dziękuję. To wszystko na dziś. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość, Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.